Cześć baranki, Aga Sovilo z tej strony. Słuchajcie, y, położę dla Was runki na y, czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi i zobaczymy sobie, ja zobaczę dla Was, jak się układają energie, co się może tutaj dać, w jak, dziać, w jaki sposób y, działać, przeciwdziałać, iść za czym i tak dalej. Oczywiście ogólne czytanie, więc wiadomo, <clears throat> zawsze sobie tam możecie zobaczyć do ascendentu albo do księżyca. E, albo do mnie zadzwonić prywatnie na sesję i sobie zobaczymy, co dla Was bezpośrednio. Pod filmikiem macie numer telefonu. Najlepiej się ze mną kontaktować przez WhatsApp. Dobrze. <clears throat> Jakieś konflikty z ludźmi tutaj widać i to na polu zawodowym, żeby było weselej. Załatwianie spraw, oczekiwanie na jakieś rezultaty w pracy, po podjętych wysiłkach, ale słownych, przede wszystkim dyskusjach, rozmowach, tego typu rzeczach. I szczerze powiedziawszy, trochę tak y, dziwnie to wygląda, jałowo, ale zobaczmy, co idzie. <clears throat> Tak, na pewno. Dobrze. Powroty do przeszłości, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe. E, takie przelotne miłostki tutaj widać, generalnie rzecz biorąc, jakieś wracanie wspomnieniami do osób, które w ogóle już dawno <laughs> powinny, nie wiem, wylecieć do lamusa i w ogóle z niego nie wychodzić, e, że tak powiem. E, natomiast cały pikuś polega na jednej rzeczy, że wy mi się pokazujecie jako osoby, które są skłonne, e, to jest taki bardzo znikoma część jakby przywiązania w ogóle do kogokolwiek, z kim jesteście. Nie wiem, czy wy się uczycie po prostu być autystami, czy wy jesteście autystami, czy wam po prostu już wszystko wsiora dno. Ale jest tu bardzo mało uczuciowości, bardzo mało takich wzniosłych, być może, że się chcecie uwolnić od kogoś i dlatego stawiacie na jakieś nowe relacje, które niestety pokazują się jako tak zwane relacje powierzchowne, ale w których wy jesteście w stanie zabłysnąć się przez chwilę, na przykład poczuć, jakbyście byli w cudzysłowie Panem Bogiem, nie? Wracanie do przeszłości generalnie rzecz biorąc. Tutaj jakieś takie dziwne, ale zobaczymy, co, co się kładzie dalej. O, Hagal, bardzo nieładnie, dobrze. Absolutnie ciśnieniowe sprawy, sprawy krążenia, sprawy głowy, sprawy generalnie rzecz biorąc jakichkolwiek niedociśnień i różnych innych rzeczy. Wy macie mieć w jednym palcu obcykane, jak to ustabilizować. Zwrócić uwagę na tętnicę, zwrócić uwagę na wszystko, co jest związane z żyłami. Proszę się naprawdę do tego odnieść bardzo poważnie. I tyle. To jest pierwsza rzecz, która jest tutaj pokazana. I śmiem twierdzić, bo to jest taki mm, ja pierwszy, ja pierwszy, to ja jestem na pierwszym planie. E, I śmiem twierdzić, że będzie coś z zębami i cholera jasna wie, czy to nie jest na zasadzie ułapania sobie czegoś, ułamania i tak dalej, i tak dalej.
Ale coś, co może po prostu świecić, albo trzeba już iść, zaradzić temu, co się dzieje, bo może to być, nie wiem, pusty na przykład ząb, wy nawet o tym nie wiecie, od środka w cudzysłowie spróchniały i po prostu w czerwcu może polecieć. No ja wiem, że to nie są najszczęśliwsze wiadomości, ale cholera jasna, po prostu trzeba się tym wszystkim zająć, dobra? Jeżeli są jakieś tego typu rzeczy, za to bardzo ważna rzecz, o ile mm, istnieje możliwość, że ze świata zewnętrznego idą jakieś e, konflikty, no właśnie, bo tutaj praca się pokazuje w takim opłakanym stanie. Czyli tak, wiemy już, że mówimy do baranków, które generalnie rzecz biorąc, no najszczęśliwszego okresu w tej chwili generalnie rzecz biorąc nie mają, tak? Natomiast cały pikuś polega na jednej rzeczy, że pewne sprawy, ym, które dotyczą y, właśnie y, zawodu, ym, biznesu, y, jakichś dogadywań, być może to może być nieuczciwa taka rywalizacja, to może być bardzo nieuczciwe zagranie na przykład, żeby osiągnąć na przykład wyższy poziom, tak, żeby awansować, czyli w pewnym sensie rozgrywki, które tutaj widać, są rozgrywkami ludzi, którzy uciekają się do wszystkich możliwych, jakie tylko są, sposobów, żeby generalnie rzecz biorąc uzyskać swoje, to co, co po prostu potrzebują. I tak jak w związkach, w sprawach romantycznych, w sprawach damsko-męskich i tak dalej, się pokazujecie jako osoby, które jakby za swoimi instynktami pójdą nawet na koniec świata, to ich nie interesuje, jaka będzie tego cena. Tak generalnie rzecz biorąc, w pracy wyście już chyba to zrobili. I teraz pytanie brzmi, czy wy, czy wam to zrobiono? Pytanie brzmi, bo to jest jakby konsekwencja tego, co będzie w czerwcu. Uspokajać nastroje konfliktowe, awantury, wszystkie wojny, w ogóle wychodzić z nich, nie wiem, nawet wziąć sobie, uszyć flagę białą i powiedzieć, dobra, mam to w dupie, nie będę się z tobą kłócić, bo mi się nie chce. Ale zażegnywać to. No, zażegnywać to, bo to do niczego dobrego nie, nie doprowadzi. Jeżeli my mamy tak naprawdę energetykę y, ludzi w Unii y, wstrzymaną, u, jakby mówię do tych baranków, które w tej chwili jakby się pusto zaczyna robić <laughs> koło nich. No po prostu zauważcie to. Nie wiem, tutaj mogą być też tego typu sytuacje, że z jednym z członków rodziny po prostu nawet jesteście w stanie w tej chwili nie rozmawiać, bo po prostu już jest taka kosa, że to się w głowie nie mieści. Kompletny rozjazd, jeżeli chodzi o jakiekolwiek porozumienie, poglądy i tak dalej. I, i po prostu no, no nie robi się tutaj fajnie w tych kartach. Trzeba przeciwdziałać. Natychmiast. Nie zastanawiać się. Oj Boże Święty, a jak z partnerami? Hmm.
Dobrze. Ja śmiem twierdzić, że może się tak... Boże, te z Was, którym się dobrze wiedzie, naprawdę, kochani, ja Wam życzę, żeby tak pozostało przez następny milion lat. I żeby tak było. I utrzymujcie to w sobie i generalnie rzecz biorąc, niech się dzieje jak najlepiej. Natomiast te z Was, u których naprawdę jest coś nie halo, już muszą przeglądnąć na oczy, nie wiem, może założyć sobie jakieś lupy, generalnie rzecz biorąc, żeby zobaczyć lepiej, że trzeba natychmiast przeciwdziałać pogłębianiu się jakichkolwiek waśni, jakichkolwiek mm, rozgrywek, które są bardzo niebezpieczne, tutaj pokazane na linii generalnie rzecz biorąc pracy, łącznie z tym e, i, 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 utratą pracy w pewnym sensie, bo tak, widać za granicę, widać jakieś niedogadane sprawy albo dogadane sprawy, które tak naprawdę okazują się niedogadane, gdzie ktoś coś obiecywał, było już ułożone, ugadane i tak dalej i nagle pff, nie ma, nie ma, no nie ma i co mi zrobisz? I teraz sytuacja wygląda w ten sposób. Od lipca będzie na nowo, generalnie rzecz biorąc, czas na to, żeby wszystko jakby inicjować na nowo, nie? Ale czerwiec musi się okazać miesiącem, w którym baran minimalizuje straty. Robi wszystko, co jest możliwe, żeby te straty były jak najmniejsze, żeby nie pogłębić pewnych frustracji. Dla tych z Was, które się ubiegają w tej chwili o jakiś kredyt, czekają na jakieś urzędowe, generalnie rzecz biorąc, pieniądze, jakieś pozwolenia, jakieś sprawy, które być może z podziałów, bo tutaj się pokazują też sprawy właśnie e, jakichś podziałów, rozstań, nie wiem, spadków, e, różnych innych tego typu rzeczy, no może się to przeciągać nawet do po ósmym miesiącu. E, wszystkie z tych, te z Was, które generalnie rzecz biorąc, no mają teraz jakieś sprawy sądowe, bo no ewidentnie tu się pokazuje urzędowo-sądowa sprawa, generalnie rzecz biorąc, taka mocno, czyli z jednej strony nie da się tylko gdzieś w urzędzie tego załatwić, trzeba iść do sądu, tak? I to się ciągnie, minimum, ja mam tutaj pokazane trzy miesiące, ale to może być trzy lata. To jest przeciągane jeszcze, sierpień nawet tego nie, nie, nie rozwiązuje, tak? Czyli liczyłabym na zasoby, które mam w tej chwili, a nie na to, że już za momencik, już za chwileczkę będzie tyle i tyle pieniądzów albo takie i takie rzeczy. Nie wracać do przeszłości w związkach, zostawić tą przeszłość na litość boską wszechmogącą. Ani nie macie zdolności tak naprawdę rozprawienia się z tym, ani niespecjalnie łatwo jest wam wybaczać jakieś naprawdę niefajne rzeczy. Pielęgnujecie bardzo często w swoim umyśle to, co wam się stało złego i tak dalej. Nie wracajcie do przeszłości. Jest to jakiś sposób na to, żeby nie zwariować, żeby nie, nie generować kolejnych y, y, kłótni, kolejnych frustracji, kolejnych nieporozumień i tak dalej. Po prostu skupcie się na tym, co, co jest teraz. I jak najbardziej starajcie się to autentycznie uporządkować. Dobra? O zdrowiu już powiedziałam, natomiast ze świata zewnętrznego jeszcze tutaj mamy taką informację, żeby To jest tak, możecie mieć w tej chwili, nie wiem, samochód w naprawie na przykład, coś poszło nie tak, jakieś części trzeba kupić, jakieś trzeba sprowadzać i tak dalej. Natomiast karty pokazują, żeby nie kupować w tym okresie, w czerwcu proszę nie kupować żadnych y, samochodów, żadnych motorów, żadnych innych tego typu rzeczy. Też zwrócić uwagę na to, żeby zabezpieczyć swoje rzeczy y, doskonale, tak? Nie wiem, bardziej ubezpieczyć, y, gdzieś postawić w odpowiednim miejscu i tak dalej. Po prostu zadbać o to, bo mogą tutaj się pojawiać jakieś y, y, sukinsyny, które wyciągną łapkę nie po swoje na przykład, no nie? Także tak to mniej więcej wygląda. Trochę mniej krytyki, kochanie, trochę mniej e, e, oceny krytyki, jeżeli to nie jest twórcze, jeżeli to nie jest e, pomocne dla nikogo, to mniej jakby wypowiadania treści, które generalizują, które generalnie wkładają ludzi do jednego worka, którzy, nie wiem, o, bardzo się temu oprzyj, jakby, to jest też takie instynktowne, ale zostaw to, nie chciej tego, bądź bardziej delikatny w tym miesiącu tak samo. Bo mówię, ten brak delikatności wyczucia, lepiej nie powiedzieć nic, aniżeli powiedzieć za dużo. One tutaj nacisk dają na to, żeby być bardzo dyplomatycznym, bardzo spokojnym, wyciszyć wszystkie emocje, generalnie rzecz biorąc, żeby was tam ten Jowisz i ten, te, te, te inne, że tak powiem, chochliki nie, nie, nie napierały na was, żebyście jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze szybciej, jeszcze intensywniej i tak dalej. Nie stawiać niczego na ostrzu noża, nie w tym miesiącu, poza tym nie macie wsparcia, że tak powiem, od, od yy, słońca z, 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 z raka, tak? No za chwileczkę generalnie rzecz biorąc tak będzie. No jeszcze przez ten, właśnie o to chodzi, żeby nie szarżować przez tego bliźniaka do tego dwudziestego mniej więcej e, i nie przeszarżować i nie narobić już tylu rzeczy, <laughs> że Boże święty, później to już tylko wejdzie to słońce do raka i a na to wszystko zasmażka. <laughs> Rozumiesz? Także zrób wszystko, żeby było generalnie rzecz biorąc jak najłagodniej. Przypilnuj spraw zawodowych. Naprawdę nieładne tam były energie. To się wiąże też z jakąś taką e, polityką kogoś innego, że bo niektórzy tak mają, no nie? Że jak nie wykończę kogoś całkowicie, generalnie rzecz biorąc, to nie mogę być pewien, że jestem bezpieczny. I na pewnych stanowiskach, w pewnych firmach faktycznie tutaj się pokazuje taka e, właściwie wszystkie chwyty dozwolone. No po prostu wszystkie chwyty dozwolone. Uważaj, czym wojujesz. Nie wchodź w takie sprawy. Unikaj też osób, które obgadują, bo albo, nie wiem, rozbrajaj to śmiechem generalnie rzecz biorąc i w ogóle się do tego nie ustosunkowuj. W pracy masz być jak Szwajcaria. Jak Szwajcaria, widzieliście, żeby Szwajcaria generalnie rzecz biorąc, nie wiem, brali szabelki, hurra, lecimy na kogoś albo coś z tych rzeczy. No nie. No więc jak Szwajcaria jesteś od dziś, teraz, now, w tej chwili. Żeby obronić swoje własne interesy, dobra? Tutaj jeszcze, a chociaż ja zapytam, bo to jest taki okres.
No chyba, że tobie odbiło, bo ty popro... A poczekaj chwilkę, zobaczę sobie. <laughs> Poczekaj, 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 poczekaj. Będziemy dumać, ale coś tu jakieś tam... No, no, no tak, no wziął. No to, <laughs> to jest mi przykro, no. Bo wszyscy dookoła widzą, co wyprawiasz. Generalnie rzecz biorąc, nikomu się to nie podoba. Sam padniesz ofiarą swoich głupawych, kurde, zachowań. Kochanie, praca to nie jest miejsce na flirty, na dyzia marzyciela, na odnoszenie się do wielkich marzeń, do wielkich przeżyć, do romantycznych uniesień i tak dalej. Nie, grupa to widzi generalnie rzecz biorąc. Zaraz będą z tego kłopoty. Dlatego też mówię, jedna rzecz, która mi przyszła do głowy, że naprawdę zejdźcie na ziemię, te, które odleciały delikatnie, że tak powiem, wzięło im się i po prostu umknęło gdzieś do góry. Proszę, chyba że wszedłeś w naprawdę poważny rozwój duchowy. Okej, nie kłócę się, super. Zostawiam was w świętym spokoju. Czyli to tak ma być. Czyli ma być pewien taki, taki, taka zniżka, taki spadek, takie, bo przyjmuje, przyjmuje, przyjmuje ta istota, tak? Te, te wiadomości, te prawdy, te różne inne rzeczy. Ale w innych przypadkach wy zejdźcie na ziemię, bo wy jesteście pokazane jako osoby albo gorąco zakochane, zwariowane, po prostu oszalały po prostu. Nie wiem, uniesienia gdzieś, te instynkty po prostu im, że tak powiem, i to może się odbić bardzo szeroko pojęcie na pracy, mówię bardzo szeroko pojęcie, a jakieś tam e, obiecane awanse i tak dalej, bo nie wiem, bo, bo, bo ktoś jest na stanowisku, a ty akurat tak, a nie inaczej wyszło, że albo ty jesteś na stanowisku i komuś obiecałeś na przykład jakieś awanse, a jesteście w korelacji takiej, a nie innej, e, to się nie uda. Mało tego, jeżeli się nie uda, to będzie z tego wielka afera, wielka pretensja i tak dalej. Po co? Po co wprowadzać w ogóle tą energię? Gdzie w środku siedzi ta Hagal i mówi, wow, zobaczymy, <laughs> zobaczymy, do czego doprowadzisz, to i ja ci tyle dam, ile będziesz zasługiwał. Nie rób tak. Nie rób tak. Po prostu mądrze. Zwrócić też uwagę, jeżeli macie teraz jakieś konkursy, egzaminy, jakieś pewne tego typu rzeczy. Nie ma miejsca na tutaj uczucia, uniesienia jakieś, wy jesteście po prostu rozgrabieni. Nie wiem, może, może po prostu jakiś taki okres macie, że wam po prostu, nie wiem, motylki wszędzie latają. Zejść na ziemię, pilnować interesów, pilnować nauki, pilnować zdania egzaminów, papierów, pilnować spraw urzędowych, urzędowo właśnie sądowych. Nie liczyć na coś, nie dzielić skóry na niedźwiedziu, bo to się źle pokazywało w tych kartach. No, no mówię, no upity z miłości, no albo z jakichś emocji, albo może właśnie wkurwiony taki i z tego tytułu też upity po prostu nie myśli zdroworozsądkowo.
No, dobrze, do sierpnia jakoś to będzie. No ale mówię, no żebyś nie narobił, bo ta retrogradacja Merkurego dała w dupę każdemu praktycznie. Znaczy, no, każdemu na swój sposób, no nie? E, też uświadomiła pewne rzeczy, bardzo szeroko pojęcie. Miała nas nauczyć, nauczyła, bardzo ładnie. E, no ale pamiętajmy też, że to była jedenastka, więc generalnie rzecz biorąc wchodzimy w czas dwunastki. No, ja rozumiem, że, że to jak najbardziej flirty, towarzyskość i romanse, różne inne rzeczy, upojne noce i w ogóle, ale do cholery jasnej, no nie w tej dawce. No chyba że ty tak właśnie myślisz o tym. Nawet tego nie realizujesz, tylko myślisz. Zwrócić uwagę też, lepszy, wiadomo, w garści, aniżeli kanarek na dachu. Nie? Ale o sprawy zawodowe proszę zadbać, bo one się pokazują naprawdę. No nie, no tutaj nie może być takich rzeczy. No to oczywiście, że to może być wynikiem pazerności kogoś, generalnie rzecz biorąc, że się nie zatrzyma jakby, tak, doprowadza do konfliktów, poróżnił już y, dużą grupę ludzi, e, zaczyna kopać dołki pod, e, pod tobą. Pamiętaj, że to może być też w drugą stronę, że to ty tak działasz. E, I faktycznie ciśnienie już idzie i nie ma już możliwości, żeby się wybronić, więc po prostu frustracja sięga zenitu, wkurw taki, że głowa boli, no bo jaka to jest niesprawiedliwość, ale tędy nigdzie nie dojdziesz. No nie dojdziesz. Mm. No. No, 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 ale to nie było święte. No, to jest was, którym nie pasuje jakaś kobieta, generalnie rzecz biorąc, w, w otoczeniu. I to zawodowo. Mówię, niektórzy z was po prostu będą się żegnać, generalnie rzecz biorąc, zawodowo z jakimiś kobietami. Ja teraz powiem tak, to nie musi być wcale w pracy. To może być też sytuacja, generalnie rzecz biorąc, gdzie ym, po prostu będą się żegnać. No, no mówię, no żeby to nie było tak, że początek czerwca jeszcze wnosi generalnie jakąś taką, jaką taką jeszcze do ogarnięcia, do kontroli y, energetykę, a później z końcem czerwca to puf i po prostu jest Armagedon. Bo tu mogą być bardzo duże problemy właśnie w pracy przez kobietę, generalnie rzecz biorąc, w biznesach, w sprawach generalnie, gdzie naprawdę trzeba byłoby to mieć na guzik zapięte, pilnować, że tak powiem, przypilnowywać, faktycznie mieć oko na to wszystko. Jakieś dziwne rzeczy się tutaj pokazują. Bardzo taki wymagający dla Was miesiąc i wbrew pozorom tak naprawdę e, chciałoby się y, odnieść jakby do, do takich fajnych, subtelnych y, y, uczuć i w ogóle, i się pocieszyć tą wiosną i tak dalej. Natomiast u Was jest pokazana bardzo duża ostrożność, konieczność ostrożności. Mówię, żeby, żeby nie wylać dziecka z kąpielą, żeby nie narobić sobie jeszcze większych kłopotów. Gorzej, jeżeli to u waszego partnera albo partnerki takie rzeczy się dzieją i będziecie musieli, powtarzam to tym bardziej, wy jako osoby wspierające i będące uczestniczące pośrednio w tym wszystkim, tylko i wyłącznie, jeżeli opanujecie swoje emocje, swój, waszym, waszym orężem jest spokój.
W tym miesiącu będziecie mieli o wiele mądrzejsze pomysły, o wiele mądrzejsze y, sposoby na pewne rzeczy, dlatego dbać o siebie, dbać o siebie. I tam przegląd zrobić y, zębów. Buziaczki wam daję, trzymajcie się ciepło. No i super. Bez względu na wszystko ja wam życzę, żeby to się w ogóle nie zrealizowało i żebyście mieli po prostu najcudowniejszy z możliwych, generalnie rzecz biorąc, miesiąc. Buziaki, pa!